Chujowy serwer, wypierdalam.
Przecież nikt cię tu nie trzyma. Mut.
Administracja tego serwera się hatfu cwele.
Nie bardziej niż ty. Znaczy, bądź miła, bądź miła. Tylko walnę muta.
Wbijajcie na fajny serwer.mc, au.
Jeżeli tak go kochasz, to na niego wracaj. Mut za reklamę i pójdzie ban.
Helper, on lata, to cheater, banuj go, banuj go, helper szybko, a banuj go.
Dobra, ja już mam dość. Bana daj wszystkim graczom, niech spokój nastąpi, niech spokój nastąpi, ło. Bana daj wszystkim graczom, niech spokój nastąpi. Admin, albo chociaż zabij wszystkich.